Dobra, no siemano wszystkim, to ja jak zawsze opóźniona. Witam Was po 40 minutach męczenia się z OBS-em, ponieważ od kilku odcinków opornie cały czas jak go wyłączam, przełącza mi mikrofon, nie informując mnie o tym, a ja o tym zapominając, nagrywam na początku filmik, potem kiedy go chcę zmontować, okazuje się, że jest jakiś zrobociały głos i muszę go nagrać jeszcze raz, także jest to drugi raz, kiedy nagrywam ten odcinek i już Wam na samym wstępie powiem, że nie wiem, co chciałam powiedzieć, ale wiem tyle, że są nowe zadania tutaj z zajazdem pod wilkiem. Musicie mieć ukończony oczywiście ten most tutaj dojazdowy, co nie? Tam od Jarlaheim, żeby dostać się tutaj do z Moorland, z tego wzgórza Nidmera, żeby dostać się tutaj do zajazdu pod Wilkiem i tam potem do Zielonej Doliny, Jarlaheim i Stajni Jorvik, zresztą to wszystko ładnie widać, o. No i co? I są zadanka, które są bardzo fajne, polecam wam je zrobić. Na koniec dostajecie taki fajny zielony czaprak z futerkiem, który mi się giga w ogóle podoba, ale zadanek na odcinku nie będę robiła, bo są one dosyć długie. W sensie to są zadania na zasadzie pojedź na jeden koniec Zielonej Doliny i wróć z powrotem, co nie? I po prostu nie chce mi się. Możemy to zrobić na jakimś live'ie, albo nie, zrobię, słuchajcie, to po odcinku to zrobię i potem wam na Instagramie napiszę, czy zrobiłam, czy nie zrobiłam. No nie wiem, różnie to ze mną bywa. Jeszcze 2 tygodnie Ayla i Umbra zostają i na stronie SSO było napisane na samym dole, że w następnym tygodniu kontynuujemy letnią zabawę plażową. I ktoś mi wytłumaczy, na jakiej to jest plaży, bo ja po tamtym nieudanym odcinku pojechałam na tą plażę do Fortu Pinta. Nawet teraz możemy podjechać, bo tu chyba jest gdzieś podwózka, co nie? Możemy pojechać i ja wam pokażę. Ja nie wiem, o co chodzi, bo tam, jeżeli ktoś wie, na jakiej plaży, to będę wdzięczna za informację, bo ja naprawdę nie wiem. No patrzcie, pojedziemy do Fortu Pinta. Aha, dobra. Pojedziemy sobie do Fortu Pinta. Ja wam pokażę, że tam nic nie ma na tej plaży. Jeżeli może to jest jakaś inna plaża, chociaż nie mam pojęcia, naprawdę, ja nie wiem. Słuchajcie, co oni robią ze swoim życiem w ogóle. Jak mnie, nie wiem, jakoś inaczej dzisiaj słychać niż zwykle, to podziękujcie programowi do nagrywania. Dzięki OBS, po prostu jesteście wspaniali. Szmeć. Gdzie tego szmecia? Mogę tego szmecia? Halo, mój szmeć! Halo! O, dobra. Zebrałam szmecia.
Dobra, zjeżdżamy po tych schodach, co wam ostatnio pokazywałam. One są takie sztos, ale ten mostek już nie jest sztos. Ten mostek to jest jakaś tragedia, nie wiem. Nienawidzę go. O! O, nie zabiłam się, bo zazwyczaj się zabijałam, jak stąd spadałam. I ktoś mi wytłumaczy, jaka impreza na plaży, jak tu wygląda tak jak zawsze. I ta woda... No co tu zmienili niby? Jaka impreza, jaki plażowy festiwal? Chciałam to przeskoczyć. Excuse me, can you jump? Okej. Aha, no to fajnie. <laughs> Kurde. No, już starczy. Ktoś mi powie, jaka... Może to jest jakaś inna plaża, ty ja oczywiście nie wiem, guys, ale zazwyczaj jak oni coś robią, to na Forcie Pinta tutaj, no ale tu dosłownie jest tak, jak było. Nic tu się nie zmieniło. Nic, nic, nic. Nic dosłownie. Ayla biegnie, bo nas utopią. No właśnie. No ja naprawdę nie wiem, słuchajcie, co... Nie no, te stoliki też były, no przecież, no kurde, bele. No jakie to jest plaży? Może ktoś mnie, jak ktoś wie, to można mnie oświecić w komentarzach, to w następnym odcinku, kiedy będę nagrywała tamtą aktualizację, to tutaj oczywiście nagram na tej plaży. Ale niech mnie ktoś oświeci, jaki festiwal na plaży, jakie coś tam, na jakiej kurde plaży, bo w Forcie Pinta to nie ma nic tu. A w aktualizacji ogólnie nie ma napisane nic o tym festiwalu. Tak, tutaj mam takie coś, bo tutaj na poprzednim odcinku tu kliknęłam przez przypadek. Tutaj też nic nie ma, bo tu jest tylko, że Ayla i Umbra. No nikt o tym nie wie, wcale ja na niej nie siedzę. I jak mnie ktoś oświeci w komentarzach, to naprawdę będę zadowolona i będę bardzo szczęśliwa, bo napisali, no w aktualizacji nic o tym nie ma na stronce, a może na Instagramie jest, musiałabym zobaczyć. A pod spodem, tam gdzie jest napisane w następnym tygodniu, tam jest już napisane, no tam w następnym tygodniu będziemy kontynuowali festiwal. Na jakiej to jest plaży? Co? Wy się znowu odkleiliście? <laughs> Halo? Ktoś mi powie, o co tu chodzi? Czy ja naprawdę... Czy ja coś źle robię, bo... No czemu to on mi nie chce skakać przez te parasole? Ona, przepraszam, bo to Ayla. W sumie krzyczycie. Ale... No kurde, halo, no coś... No nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. Oświećcie mnie w komentarzach. No, tak, po prostu tyle, bo w sumie... Aha, no i jeszcze jedna ważna informacja. Kwartery drugiej generacji odchodzą. I odchodzą 17 sierpnia, SSO je usuwa. Znajdują się one na targu Ferdynanda, więc jeżeli ktoś chce mieć pamiątkę po starym SSO, ja na pewno będę kupowała tego kwarterka, to możecie pojechać do Ferdynanda, który jest właśnie tu przy Forcie Pinta i kupić tego kwartera. One też są na pewno bardzo tanie, ale będziecie mieli taką pamiątkę po starym SSO, będzie wam przypominało, że takie stare, fajne SSO kiedyś istniało, a nie teraz takie odklejęce, gdzie piszą Gdzie nie napisali o plażowym festiwalu, a potem napisali, no będziemy kontynuować. No świetnie, genialnie, naprawdę. Także to tyle, co dla Was przygotowałam w tej aktualizacji. Tak jak mówię, podzielcie się w komentarzach, czy wy te zadanka zrobiliście. Ja mówię, ja mam na Instagramie, czy je zrobiłam, czy nie. No i co? No i do tej następnej środowej aktualizacji. Jestem ciekawa, co oni tam wymyślili z tym festiwalem. Jestem ciekawa, na jakiej to plaży, więc pożyjemy, zobaczymy. Także to tyle, więc do następnego odcinka. Pa, pa!